Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Powiem wam, że dla mnie jako Polaka, mieszkańca kraju, który jak żaden inny wycierpiał przez dwa zbrodnicze systemy totalitarne, jednym z najbardziej fascynujących zjawisk w środowiskach wszelkich fandomów fikcyjnych światów jest romantyzowanie organizacji wykazujących właśnie takie tendencje. Imperium Galaktyczne z Gwiezdnych Wojen, Imperium Człowieka ze świata Warhammera 40 000, Superziemia z Helldiversów, czy bliższa treściom prezentowanym na tym kanale enklawa z serii Fallout, a także dziesiątki innych ugrupowań, o których nie wspomniałem, mniejszych bądź też większych. Pomimo brutalnej, autorytarnej natury ich systemów, często zyskują one sympatię wielu odbiorców. Lecz dlaczego tak się dzieje? Czy w naszym społeczeństwie jest aż tylu miłośników totalitaryzmu? Istnieje kilka kluczowych powodów, które mogą wyjaśnić to zjawisko. Jednym z najważniejszych czynników jest atrakcyjność wizji silnego, uporządkowanego świata, w którym chaos i anarchia zostały zredukowane do minimum. W rzeczywistości historycznej i współczesnej społeczeństwa często borykają się z problemami, które wydają się wynikać z nadmiernej wolności, nieporządku czy korupcji. Takie organizacje przedstawione są jako siły, które zapewniają stabilność i jedność, nawet jeśli odbywa się to kosztem praw jednostki. Bohaterowie reprezentujący totalitarne struktury często są przedstawiani jako oddani honorowi żołnierze lub oficerowie, walczący o większe dobro lub przynajmniej za to, co za takowe uważają. Zarówno w rzeczywistości, jak i w dziełach fikcyjnych armie, z wyjątkiem Czerwonej, bardzo często postrzegane są jako organy apolityczne, wykonujące jedynie rozkazy, z którymi nie zawsze się zgadzają. Etos oficera organizacji totalitarnej najczęściej bywa zaczerpnięty z postaci Erwina Rommla, utalentowanego niemieckiego feldmarszałka z czasów II wojny światowej. Rommel, mimo przynależności do III Rzeszy, jest często przedstawiany jako przykład honorowego i zdolnego dowódcy, który stawiał lojalność wobec swoich żołnierzy oraz honor ponad ideologię reżimu. Na Afrika Korps, dowodzonej przez niego jednej z najsławniejszych niemieckich jednostek, nie ciążyły oskarżenia o zbrodnie wojenne. Cywili oraz jeńców, niezależnie od narodowości, przez całą karierę traktował zgodnie z zasadami konwencji genewskiej. Nie tolerował znęcania się podwładnych nad ludnością cywilną, co wyróżniało go na tle innych niemieckich dowódców. Ignorował rozkazy egzekucji pojmanych alianckich komandosów. Jego podejście do wojny, strategii przeciwnika oraz relacji z podwładnymi często stawiane jest jako kontrast wobec brutalności i fanatyzmu nazistów, choć ci po sukcesie w kampanii francuskiej zaczęli wykorzystywać go do swojej propagandy. Do budowy legendy feldmarszałka przyczyniły się także okoliczności jego śmierci.
Rommel, mimo iż nie bójmy się tego powiedzieć, walczył po stronie zła, był patriotą, który mimo że początkowo wykonywał rozkazy, wierząc, że Niemcy odzyskają dawną chwałę, gdy Niemcy zaczęli przegrywać, zmienił stanowisko. Rommel uważał, że Hitler powinien zostać odsunięty od władzy, nie zabity, ponieważ bał się wojny domowej, która rozedrze Niemcy na kolejne lata. Po operacji Walkiria, mimo iż nie brał w niej udziału, uznano go za persona non grata, przez wzgląd na znajomości z uczestnikami spisku. Hitler, nie chcąc robić z niego męczennika, dał mu wybór: samobójstwo w zamian za bezpieczeństwo rodziny lub proces i egzekucja jako zdrajca. Rommel wybrał śmierć przez cyjanek. Po dziś dzień symbolizuje archetyp wojskowego, który działa w ramach autorytarnego systemu, ale niekoniecznie go popiera, co dodatkowo przyczynia się do romantyzacji takich postaci w kulturze popularnej. Najlepszym przykładem postaci fikcyjnej bazowanej na Rommlu jest wielki admirał Thrawn z Gwiezdnych Wojen. Na szkicach koncepcyjnych Fallout 3 widać, że na jego wyglądzie bazowano pułkownika Augustusa Autuma, choć ostatecznie twórcy poszli w bardziej amerykańskie tony. Tylko że, drodzy widzowie, prawda jest taka, że większość żołnierzy czy oficerów walczących w imię organizacji totalitarnych przedstawiana jest jako zwykli siepacze, brutalni, czerpiący zabawę z cierpienia słabszych, wykorzystujący tę namiastkę władzy, jaką daje im mundur, bezwzględnie wykonujący nawet najbardziej moralnie wątpliwe rozkazy. Ale tacy bohaterowie pełnią wyłącznie rolę tła, przeciwników, przeszkód na drodze naszych protagonistów. Dlatego nawet nie zwracamy na nich uwagi, a nasz wzrok kierujemy w stronę najwyższych rangą dowódców, urzędników czy polityków. Jeśli to my przejmujemy nad nimi kontrolę, zazwyczaj nasi bohaterowie pełnią rolę mięsa armatniego, bądź też reprezentują archetyp honorowego oficera. Niezależnie od tego, czy mamy do czynienia z kimś pokroju Palpatina, Thrawna czy Tarkina, trzeba przyznać jedno. Docelowo źli bohaterowie najczęściej są po prostu charyzmatyczni i lepiej napisani niż ci dobrzy, z którymi twórcy chcą, żebyśmy się identyfikowali. Wzbudzają szacunek nie tylko głębią tła fabularnego, ale już samą swą prezencją i zachowaniem. Bohaterowie, którzy z nimi walczą, to najczęściej niezorganizowana, wesoła zbieranina różnej maści osobliwości, której jedynym celem jest po prostu obalenie systemu, bez rozważań nad tym, co będzie później. Właśnie. Niepewność i chaos współczesnego świata sprawiają, że niektórzy ludzie pragną silnego, zdecydowanego przywództwa. Bezpieczeństwo jest dla nich ważniejsze niż wolność osobista. W dziełach fikcyjnych postacie dyktatorów są ukazywane jako osoby, które wiedzą, co robią. Oferują proste rozwiązania na trudne czasy, niezależnie od tego, czy ich metody uważane są za moralnie właściwe. W fikcji totalitaryzm często jest prezentowany w dość uproszczony sposób, gdzie zło władzy totalitarnej jest mniej wyraźne lub wręcz usprawiedliwiane przez większe zagrożenia.
Imperium Człowieka w Warhammerze 40 000 jest ekstremalnie brutalne i ksenofobiczne, ale swoje działania usprawiedliwia koniecznością walki o przetrwanie ludzkości. Dlatego odbiorca dostrzega głównie jego pozytywne aspekty, ignorując zbrodniczą naturę. Skala wydarzeń w tym uniwersum, to, że codziennie toczone są niezliczone ilości bitew, w których uczestniczą i giną miliony żołnierzy, a jednocześnie w miejsce poległych przybywają nowi, jest tak duża, że po prostu nie skupiamy się nad losem pojedynczych jednostek. Traktujemy występujące tam stronnictwa jako całość, a głównym reprezentantem ludzkości jest Imperator, choć fizycznie w stanie śmierci, podtrzymywany przy życiu dzięki mocy niezliczonych istnień psykerów. Dzięki swym potężnym mocom, w miarę możliwości wciąż powstrzymuje siły chaosu przed całkowitym wtargnięciem do świata materialnego oraz podtrzymuje Astronomican, czyli latarnię nawigacyjną dla floty Imperium. W zestawieniu z siłami chaosu, Imperium obiektywnie jest mniejszym złem. W tym uniwersum po prostu nie ma miejsca na rozterki moralne czy wrażliwość. Jego fani myślą w innych kategoriach. Jeśli zapytacie, jaka jest moja ulubiona frakcja z Warhammera, a jednocześnie najmniej zepsuta z perspektywy mojej moralności, to jest nim Dominium Tau. Jednym z motywów uwielbianych przez osoby sympatyzujące z fikcyjnymi organizacjami totalitarnymi jest tak zwane Redemption Story, historia odkupienia. To, gdy ugrupowanie bądź też bohaterowie uznawani za złych stają się bardziej moralnie szarzy, bądź też swoimi działaniami faktycznie zaczynają działać w dobrej sprawie, odrzucając dotychczasowe brutalne metody. Doskonały przykład stanowi imperium pod rządami dynastii Fel z legend Gwiezdnych Wojen, aktualnie niekanoniczne. Było tym, czym według obietnic Palpatina miało być imperium. Nawiązywało ono do modelu monarchii opartej na honorze i kodeksie rycerskim. Pomimo autorytarnych rządów, miało moralne zasady i dążyło do stabilności w galaktyce, w przeciwieństwie do chaosu wywoływanego przez Sithów. Jedną z jego doktryn było tak zwane zwycięstwo bez wojny, czyli program pomocy planetom, które z wdzięczności same miały poddawać się pod protektorat Imperium. Polityka względem ras innych niż ludzie była mniej ksenofobiczna. Szturmowcy nie stanowili w nim mięsa armatniego, a pełnili rolę elitarnych jednostek. Poddawano ich ścisłemu szkoleniu, które kładło nacisk na honor, strategię i umiejętności bojowe. I co najważniejsze, nie poddawano ich praniu mózgu, ani nie wcielano do wojska siłą. Szturmowcy Felów byli ochotnikami, armią zawodową. Imperialni rycerze, gwardia przyboczna władcy nie służyła ani ciemnej, ani jasnej stronie mocy.
Niestety imperator Roan Fel został obalony przez Sithów, którzy wywołali wojnę domową. Tak też powstało Imperium na wygnaniu. Warto także zaznaczyć, że Imperium Felów nie miało nic przeciwko współpracy z sukcesorami Nowej Republiki i Zakonem Jedi przeciw wspólnemu wrogowi. I choć legendy są pełne absurdów, historia Imperium jest bardziej złożona i niejednoznaczna moralnie niż to, czym później uraczył nas Disney w postaci Najwyższego Porządku, który jest najbardziej przerysowaną, a jednocześnie ugrzecznioną organizacją totalitarną, jaką można było stworzyć. W Fallout New Vegas grupa byłych żołnierzy Enklawy, organizacji, która w przeszłości dwukrotnie próbowała wyeliminować wszelkie życie na pustkowiach, w ramach zadośćuczynienia może pomóc rozstrzygnąć wynik bitwy, która zadecyduje o przyszłości mieszkańców Mojave. Tych, którzy dotychczas byli wrogami ich ugrupowania. Sami ocalali pokazują drugą, bardziej ludzką twarz enklawy. To, że w jej szeregach służyli nie tylko bezwzględni siepacze, ale i dobrzy, poczciwi ludzie, którzy mimo wszystko wierzyli w reprezentowane przez nią wartości. Jednak nie zgadzali się z metodami. O tym motywie już zresztą wspominałem, potraktujcie to jako przykład na potwierdzenie, celowe powtórzenie. Totalitarne organizacje często posiadają bardzo dopracowaną i majestatyczną estetykę. Mundury, pancerze, architektura, symbole i sposób funkcjonowania odwołują się do historycznych wzorców. Najczęściej jest to Trzecia Rzesza i Związek Radziecki. Nasza historia pełna jest potężnych imperiów, które mimo że przyniosły światu głównie śmierć i zniszczenie, to pozostawiły po sobie trwałe dziedzictwo. Często bywa tak, że w parze z estetyką idzie także przewaga technologiczna, która stanowi narzędzie kontroli społeczeństwa. Ważnym aspektem organizacji totalitarnych w fikcyjnych światach jest propaganda, którą te opanowały do perfekcji, zgodnie ze szkołą mistrza Goebbelsa. Dla nas odbiorców groteskowa, biorąc pod uwagę fakt, że znamy ich prawdziwą naturę, lecz jednocześnie magnetyzująca. Kto z nas nie lubi słuchać radia Enklawa, pieśni patriotycznych i oratorskich popisów prezydenta Johna Henry'ego Edena? Przyznawać się, kto słucha w pętli hymnu Superziemi i ma w pokoju plakaty Imperium Galaktycznego. Wiem, że następne zdanie będzie trywialne, ale odbiorcy mają świadomość, iż fikcyjne organizacje nie są realne. Jest w nas ludziach coś, że czasami lubimy wcielić się w rolę tych złych, a fikcja pozwala zrobić to w kontrolowanych warunkach, przy okazji nie wyrządzając nikomu realnej krzywdy. Przynajmniej osobiście mam taką nadzieję, że odgrywanie roli, kibicowanie, bądź też zwyczajna fascynacja nie uosabia poglądów odbiorcy ani twórcy danego dzieła, że to po prostu forma eskapizmu.
Bardzo często w przypadku fanów danych serii zachodzi mechanizm cenzopapy, mianowicie trolling polegający na celowej próbie wywołania szoku lub oburzenia wśród odbiorców poprzez pochwalanie moralnie wątpliwych metod lub ideologii organizacji, o których tutaj mowa. I nie można tego w żadnym razie przyrównywać do pochwalania ideologii totalitarnych, nazizmu czy też komunizmu, choć granica jest cienka i nie każdego może to bawić. Oczywiście należy też założyć, że jakiś procent fanów robi to nieironicznie, o ile nie reprezentuje to ich prawdziwych poglądów, tylko zamyka się w granicach fikcji, ponieważ w realiach ich ulubionych światów nie widzą lepszej opcji, myślę, że to nic złego. Romantyzując organizacje totalitarne, postrzegamy je właściwie takimi, jakie byśmy chcieli, by były, ignorując ich wady, co w odniesieniu do rzeczywistych systemów raczej nie miałoby racji bytu. Oglądając Gwiezdne Wojny za dzieciaka, człowiek romantyzował Imperium. Po obejrzeniu Andora go nienawidzi. Tak czy inaczej, motyw organizacji totalitarnych bardzo często występuje w kulturze popularnej. Symbolizuje system, którego pozornie nie da się pokonać, bądź też istotny element światów, w których toczy się nieskończona wojna, po to by zachować ich wiarygodność. Wiem, że to naprawdę dziwnie zabrzmi, ale jaka jest wasza ulubiona organizacja totalitarna? Oczywiście fikcyjna. I dlaczego akurat ją darzycie sympatią? Może są inne powody niż te, które wymieniłem. Jestem naprawdę ciekaw waszego zdania. Dziękuję za wysłuchanie i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.